Hej, przed chwilą nagrywałem odcinek, ale babcia mi weszła, chciałam włączyć pauzę, ale przypadkowo kliknąłem to coś, co wyłącza filmik. Co? Co? Byłem prawie pierwszy. I teraz to jest... Aha, bo to jest prawdziwy global rank. Byłem prawie pierwszy i teraz... A to nie chcieli jedzenia. Dawaj mi kawę. Poczekajcie chwilkę. No, skończyłem sobie już to. Więc... Master. Dobra. No. Idziemy tam. No to jedzenie jeszcze. Jedzenie. Dobra. Jak chcą jedzenie, no to niech będzie jedzenie. No to w sumie nie przeszkadza. Czekajcie, nabiję tego do połowy. W sumie po co te cięcia? Zadania. I tak w ogóle. O. A właśnie, miałem powiedzieć o tym, dlaczego wczoraj filmik był... Znaczy nie było go. Drugiego, bo vlog był. Dlatego, bo ładował mi się tablet. Włączyłem. No i się okazało, że ma 2%. Więc zostawiłem go na noc i dzisiaj teraz. Wow, mam bilion. Nigdy nie miałem biliona. On zarabia na YouTubie. Tak, to będzie chyba w następnym vlogu zarabianie na YouTubie. Oraz co się... Nie wiem, co będzie w następnym vlogu. Tak czy siak. Nie wiem, czy to będzie odcinek długi, czy krótki. Chyba 10 minut.
Respond to controversy. No, nie jestem kontrowersji. Dajcie mi kontrowersiaka. Dawaj mi kontrowersiaka. Dobra. O, aha, no nie, to będzie łatwe. Będzie łatwiejsze jeszcze od tamtego. Okej. Wiecie co? Chyba w następnym odcinku dodam kamerkę. I nawet takie białe kółeczka, które pokazują, gdzie klikam. Bo wy możecie nie widzieć. Kołczaki. Ile ja mam filmów? To już mi 52 będzie. Wow, mam już, ale mam subskrypcji. Dobra, więcej, szybko, bo chcę to zadanie. O, kawka. Subcia. Jadę na kawie. O, babcia przyszła. Znaczy, to wygląda jak trochę... No, jeśli on jest koniem, to myślę, że to jest jego mama. Ha! Nie jest koniem, mam taką czapkę, która zwiększała mi kasę. Czy tam coś mi tam zwiększała. Oj, co ona mi daje? Diament. Knok, knok. Nie, nie wpuszczam. Mamo, nie wpuszczam cię do domu, do pokoju. <clears throat> Patrzcie, zbieram tutaj. Dobra, na razie zbieram sobie na ulepszenia tylko. Jaki będzie? Taki już. O, kołczaki, kasa. Nie mam kasy. Ready travel? A? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. O nie, nie, nie. Na razie zostaję przy tym kanale. Jak będę miał już wszystko i będzie mi się nudzić, to może tak zrobię. Ile kasy? O, trochę kasy.
O, Max już jest to sobie. Trochę sobie poklikam. A jakby ktoś nie wiedział, jak są takie zielone wpisy, klikasz OK. Zaraz wam pokażę. Albo po prostu powiem, jak jest jakiś czerwony napis, bo to jest na zielono napis. Jak będzie jaki, o, taki. Klikacie przekreślone, no. To drugie. To drugie niż ok. O tak. Mamo, weź się nie dobijaj do domu, do pokoju. Chyba że ja te filmy robię w przedpokoju, no to to już rozumiem. Ale chyba raczej nie robię, więc... Mamo, nie dobijaj się. No, no. No i co, jestem leniuchem, nie chcę mi się jeden diamentyk mogę wykorzystać. Dobra. I co teraz to? Aha. Muzykę. Książki, książki, książki. To może im tą książki. Czekajcie. Zrobię sobie, kupię sobie taką moc. Tego, którą kiedyś kupiłem. Fan event. Będą szybciej komentarze przebijać. Ja. Tak. Książki, kołczaki. Nigdy to się nie skończy. Książki. Czyli książki. O, będzie gwiazdkę chyba. <clears throat> Zaraz zadanie zrobię, więc sobie poklikam. Ale tam lecą komentarze przez to. Bo ten fan event przez 5 minut robi, że szybciej komentarze lecą. Dlatego szybciej można zarobić. Na komentarzach. I szybko. Okej. A teraz jakie zadanie?
Co? Mam jakiś kanał wziąć? Nie rozumiem. Napiszcie w komentarzach, o co chodzi, bo ja nie kapię. Serio. Nie wiem, o co chodzi. Już jest pełno. Fan event. Fan event. Jeśli to jest fan event, to czemu to są hejterzy? Ktoś mi wytłumaczy. Kołczaki. Chyba po tej aktualizacji hejterzy mniej zabierają tych kulek. O. No nie. Dobra, trudno. Poklika sobie. Czekajcie. Ile już nagrywam? 10 minut! Dobra, wiecie co? To już zacznę zakończać. Piszcie, czy chcecie jakiś ten. Czy chcecie jakiś... Jaką grę chcecie? Czy chcecie z tego serię? Chociaż nieważne, nie piszcie, czy chcecie z tego serię i tak zrobię. Hehe. Dobra, ja idę trochę poczytać komentarze. No i chyba już się będziemy żegnać. Znaczy nie chyba, bo już to mówiłem, Dawid, jak już coś zrobisz, to już przejdź do tego, dobrze? No to cześć, pa, pałomeczki. Ile tych komentarzy, one się nie kończą. Już mam bilion z nich, idę sobie coś kupić. O, kawa. No. A, wbijajcie na kanał kolegi, Manek 157. Będzie w opisie link chyba, jeśli będę taki miły i będzie mi się chciało. A uwierzcie mi, mi się wielu rzeczy nie chce. Wow, ale fajna szafka teraz. Ui. Dobra. Cześć, trzymajcie się. Pa, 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 para, para, pa. Mam nadzieję, że będzie dobra jakość. I że się nagrało dobrze wszystko. Cześć.